Cześć kochani, tutaj Wasza Nina. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić na prośbę w zasadzie mojej koleżanki, Gabrysi Jamnicy, która jest dublerką oczu. Ona poprosiła mnie, żebym wyraziła opinię na temat jej dublażu oczu w filmie Obława. Ponieważ wie, że prowadzę bloga, bo sama go śledzi, dlatego pomyślałam, że może dobre jest, że podzielę się z Wami te uwagi, powiem tutaj to po prostu bardziej publicznie. Byliśmy na filmie wczoraj z mężem. Ja przyznam, że troszeczkę się nudziłam, ale chciałam zobaczyć ten film ze względu na właśnie dublaż Gabrysi. I Gabrysię bardzo lubię. Uważam, że jest świetną dublerką oczu, jak na to, że pracuje tylko od 3 lat. Uważam, że naprawdę ma niesamowity warsztat. Jednak, no tutaj sobie zapisałam parę uwag. Uważam, że ten dublaż jest niezły, ale, no przepraszam Cię, Gabrysiu, ale mam parę jednak takich drobnych uwag. Przede wszystkim wydaje mi się, może to jest tutaj w szczególności jednak zarzut jakiś do makijażystki, ale że były momenty, ale też chyba do Gabrysi troszeczkę jednak, że nie do końca miejscami oddała charakter postaci, że było czuć taką nieprzystawalność momentami oczu do całej reszty. I to jest pierwsza rzecz. To sobie już jakby skreślę. Druga rzecz jest taka, że wydaje mi się, że w scenie, no Gabrysia będzie wiedziała, o którą scenę chodzi, w scenie strachu, wydaje mi się, że troszeczkę za bardzo, że troszeczkę to było nadgrane, takie o dziwo teatralne. No, kolejną taką rzeczą, drobną w zasadzie, ale jednak istotną, i ja tutaj myślę, że jako starsza koleżanka, no to po prostu Gabrysiu, <laughs> muszę Ci to powiedzieć, bo jest to jednak taki pewnego rodzaju podstawowy błąd, chociaż malutki. W scenie patrzenia w dal. W scenie patrzenia dal było widać, że patrzysz się na coś, co jest blisko. No i to jest na przykład niedopuszczalne, no bo to jest ewidentny błąd po prostu techniczny tak naprawdę. Nie gniewaj się, ale to jest ważne. No tym właśnie chciałam się z Wami podzielić i tym samym z Gabrysią. I przy okazji Gabrysię bardzo mocno całuję. Mam nadzieję, że nie jest urażona, bo tak jak mówię, ten dublaż jest naprawdę niezły, poza tam właśnie pewnymi drobiazgami. A Was pozdrawiam i zachęcam Was do wyrażania też swoich opinii na temat dublażu oczu u mnie na stronie. Jestem ciekawa też Waszej opinii dotyczącej Pokłosia. Mnie tam co prawda, jak wiadomo, nie ma, ale już nie wymawiając. Ale są też inni dublerzy oczu, więc jestem na przykład bardzo ciekawa, co powiecie. Ciao, ciao!